Przedstawię dwa zupełnie różne rozwiązania. Na początek zauważmy pewne uproszczenie, ponieważ dwa dzielone przez pierwiastek z dwóch to jest pierwiastek z dwóch. A skoro tak, skoro każdy następny wyraz otrzymamy z wyrazu poprzedniego poprzez pomnożenie tego wyrazu przez pierwiastek z dwóch, no to rozpoznajemy tutaj bez problemu ciąg geometryczny z pierwszym wyrazem równym cztery i ilorazem q równym pierwiastek z dwóch. W takiej sytuacji skorzystajmy ze wzoru na enty wyraz ciągu geometrycznego. Po podstawieniu czwórki i pierwiastka z dwóch dostaniemy takie wyrażenie. I spójrzmy na wzór na B n. To będzie suma dwóch wyrazów ciągu A n, wyrazu n tego i wyrazu n plus drugiego. Stąd po podstawieniu dostaniemy takie wyrażenie, które teraz należy uprościć, bo oczywiście takiego wyrażenia w odpowiedziach nie ma. Myślę, że jedyne, co można z tym zrobić, to wyłączyć, co się da przed nawias. Na pewno można wyłączyć czwórkę, no i jeszcze można wyłączyć pierwiastek z dwóch do niższej z tych dwóch potęg, czyli do potęgi n minus jeden. Właściwie wyłączamy przed nawias pierwszy składnik. To nam daje w nawiasie jeden plus pierwiastek z dwóch do kwadratu, zatem w nawiasie dostaniemy trzy. Rzut oka na propozycję rozwiązań i w zasadzie już widać, co to musi być. To musi być odpowiedź z punktu C, ponieważ tylko tutaj występuje trójka. Tu oraz tu i tu mamy jedynie dwójkę spierwiastkowaną albo podniesioną do pewnej potęgi, czyli generalnie podniesioną do pewnej potęgi. Tymczasem tej trójki nie jesteśmy w stanie się pozbyć. Jednak przekształćmy to do tej postaci, którą widać w punkcie C. To nie jest trudne. Przede wszystkim porządkujemy te potęgi dwójki. Właśnie pierwiastek zapisujemy jako odpowiednią potęgę. To jest dwa do potęgi o wykładniku jedna druga. I jeszcze mamy to podniesione do potęgi o wykładniku n minus jeden. Stąd taki wykładnik. Teraz dodajemy te dwa wykładniki, co daje nam n plus trzy dzielone przez dwa. Także wszystko się zgadza. Drugie rozwiązanie będzie znacznie prostsze. Po prostu przeanalizujemy propozycję na odpowiedź na B N, ale najpierw wyznaczmy wzór na B jeden, bo właśnie B jeden będziemy testować. To jest A jeden plus A trzy, to teraz A trzy to jest pierwiastek z dwóch razy A dwa. Korzystając dalej z rekurencji, dostaniemy pierwiastek z dwóch razy, ponownie pierwiastek z dwóch razy cztery. To nam daje dwanaście, no i już widać, od razu widać, że jedynie odpowiedź z punktu C daje nam dwunastkę. Przecież pozostałe odpowiedzi w ogóle nie mają trójki.
To może jeszcze tak treningowo sprawdźmy pozostałe odpowiedzi. Zacznijmy od A. Mamy tutaj pierwiastek z dwóch do potęgi czwartej, czyli cztery. Z kolei w punkcie B mamy dwa do potęgi piątej, czyli trzydzieści dwa. W punkcie C mamy, no musimy mieć tą dwunastkę, to będzie trzy razy cztery. Natomiast w punkcie D będzie cztery razy pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej, czyli szesnaście.